Hej, cześć, tu wilczekTM. E, witam was w takim odcinku. E, odcinek ten robię, ponieważ e, NudleyPL znominował mnie do tego, żebym zjadł dwa koksy. No ja wpadłem na nieco, powiedzmy, ciekawszy pomysł i spróbuję zrobić, e, znaczy zjeść te koksy w powietrze i zrobić water skilla. Jak widzicie, jestem na najwyższym poziomie, jaki jest możliwy. No więc co? Skaczemy, jemy koksy w powietrzu. No niestety się nam nie udało, ale e, tak. Do następnego, e, do, nominuję teraz, żeby zjedli właśnie te koksy osoby takie jak MrVount, xTheBotz i xBlackoutPL. No więc jeżeli nie zjecie tych koksów, skończycie tak jak ja. Pozdrawiam.